Specjalnie dla mnie na wyjazd, jadę za tydzień na Bled.
Pokażemy całość, złapiesz kabana i będą wiedzieli, że właśnie na takie rzeczy dobre, wiesz, biorą takie ryby.
Dokładnie. Tak, pytałem karpi, mówiły, że to lubią, <laughs> także tajemny składnik. Prosto z Kolumbii.
Czyli
Dość.
ma, masny Ben, to kojarzę. Siemano, siemano, słuchajcie, jesteśmy w siedzibie Massive'a, sam prezes, siemano.
Siema.
Pokażemy wam, jak to wszystko wygląda od kuchni, także lecimy na produkcję.
Główny mieszający dyrektor produkcji, człowiek, który wie wszystko o kulkach, o produkcji kulek, który jest z nami od początku, Kamil Góra!
Brawa!
Brawa!
<laughs>
Tu jest część produkcyjna, mieszalniki, trzy wielkie mieszalniki. Na razie, na razie nam starcza, ale e, zwiększamy produkcję, także zobaczymy, może, może będzie potrzebny kolejny. Y, trzy komplety maszyn, cztery różne średnice. Dzisiaj sobie zrobimy jakieś ciekawe kulki specjalne.
Specjalne. Specjalnie dla was.
Specjalnie dla mnie.
A, dobra.
Dla...
<laughs> I dla was też, żebyście zobaczyli.
<laughs> I dla Was też. Specjalnie dla mnie na wyjazd. Jadę za tydzień na Bled, także zrobimy sobie e, ciepłe kuleczki, świeżutkie. Zaczynamy jak zwykle od naważania składników. Kamil nie potrzebuje już receptury, ma wszystko w głowie, pamięta to po prostu od A do Z.
To jest główny panoramik z tej wioski.
Tak. <laughs> Czego zaczynamy? Mączki krabowej. Robimy około dwadzieścia kilo miksu, tyle powinno wystarczyć. To będzie ta główna wariacja, czyli mączka krabowa. Pachnąca, dużo witamin, dużo białka. Taka nowość w zasadzie. Trochę L T K dziewięćdziesiąt cztery, duńska mączka. Jedna z lepszych w zasadzie do, do, do produkcji kulek.
Tu w sumie można pokazać, jak wyglądają e, te wszystkie komponenty, nie? To jest jakaś część tych komponentów.
Tu mamy tak, część komponentów w beczkach, żeby były pod ręką przy produkcji jakichś tam średnich ilości kulek. Wszystko uzupełniamy sobie z magazynu głównego codziennie praktycznie. Mamy tu w zasadzie większą część tych komponentów, które, które są potrzebne do zrobienia dobrej kulki. Czyli mamy już tak, mączkę krabową, mączkę L T, mączkę predigested, teraz mączka rakowa. Drugi kolejny składnik, popatrzcie, skorupy Z raka, to jest gruba, gruba mączka rakowa, są szczypce, pancerze, tak samo obok mączki krabowej, świetny dodatek do kulek. Wiemy, że karpie to lubią, bo same dobre składniki.
Same dobre, same dobre składniki jak na razie.
Osobiście z nimi rozmawiałem.
Tak, pytałem karpi, mówiły, że to lubią, <laughs> także tajemny składnik, sekret Panoramixa. G L M Extract, prosto z Nowej Zelandii. Sami widzicie, pylący, ale fajnie się łączy w miksach, przez to, że jest odpuszczony. Pyli, pachnie wspaniale. Nie żałuj, nie żałuj.
Syp, syp.
Dobra. G L M Extract, z tym nie, z tym nie da się przesadzić. Im więcej, tym lepiej. Orzech tygrysi, grubo mielony. Fajnie pracuje kulka, fajnie się rozpada. Orzechy pęcznieją lekko i kulka uwalnia fajnie aromaty. To musi być. Mączka Black Halibut, czyli mielone pelety, pozwala nam to dociążyć kulkę przy lekkich składnikach i fajnie się roluje, fajnie skleja. I Red Halibut tak samo z krylem.
Czyli pokażemy wszystkie składniki, co do jednego tej kulki.
Ha, właśnie nie wiem, kurczę, chyba musimy zrobić jakieś cięcie, bo,
<laughs> Bo wiesz, bo ja tak patrzę, wszystko jest pokazane.
<laughs> bo już praktycznie
Tak już jest wszystko pokazane tak naprawdę.
Tak, więc...
wszystko jest pokazane. Teraz pójdą takie składniki funkcjonalne, no.
I Robin Red.
Ale to dobrze, wiesz, pokażemy całość, złapiesz kabana i będą wiedzieli, że właśnie na takie rzeczy dobre, wiesz, biorą takie ryby, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Kolejny ważny składnik Robin Red. Co najmniej dziesięć procent. Tego nie trzeba dawać więcej. dziesięć procent to jest optymalnie. Kolejny sekret zdradziliśmy.
No to grubo to wygląda.
No.
Naprawdę.
Squid liver.
Ale ona będzie napakowana, ta kulka.
No.
<laughs>
Ale takie kulki też robimy. To nie jest tak, że my tu robimy coś, nie wiem, na pokaz, tylko tak nasze kulki wyglądają, nie?
Daliśmy w sumie troszkę więcej G L M A, ale w zasadzie nigdy, tak, tak, tego, tego można walić.
Tak jak mówiłeś, nigdy mało. G L M A nigdy mało, nie?
Najdroższy składnik w zasadzie, najdroższy z wszystkich składników do kulek.
Myślałem, że Robin Red.
Nie, nie, G L M, bo on idzie z Nowej Zelandii.
Jasne.
Prawdziwy G L M jest z Nowej Zelandii.
Drożdże krwi.
Drożdże. Drożdże, które mają wszystkie aminokwasy, wszystkie ważne aminokwasy. Jest ich tam naprawdę sporo. Pomagają w trawieniu, pomagają w, w, w przyswajaniu tam białek i tak dalej, i tak dalej. No, teo-, teoria.
No to, to najważniejsze. Jak zaczynałem robić kulki, to właśnie dużo trzeba było się nauczyć takich rzeczy. Dany składnik za co odpowiada, nie? Który dociąża, że źle, źle się ro-, roluje, coś się rozpada, nie? To to jest później już tylko doświadczenie, nie?
Roluje, tak. Dokładnie.
Plazma krwi.
Plazma krwi. Utwardzi, doda białka, pomoże troszkę w rolowaniu. Co ciekawe, jeśli chodzi o, o tą bolsenę naszą słynną, to nie powstała po prostu tak z dnia na dzień na kartce receptura, tylko przez w zasadzie dwa trzy lata pracowaliśmy nad tym. Mieliśmy już jakąś tam, e, syp, śmiało, mieliśmy już jakąś e, Określoną, określoną e, szkielet, bazę, ale dopracowywaliśmy to, żeby się to nam dobrze też produkowało, rolowało, żeby się nie rozpadała ta kulka, żeby się trzymała, fajnie uwalniała.
Szkielet, bazę tego?
I, i w zasadzie ona powstała na, jak nazwa wskazuje, Bolsena Squid, na słynne jezioro Bolsena. Tam było W C C przez parę lat i jedna ekipa sobie zażyczyła super kulkę, która ma zawierać same najlepsze składniki i, i mieliśmy po prostu coś takiego opracować. No i zrobiliśmy, coś tam e, połowili, nie chwalili się za bardzo. Po paru latach postanowiłem wprowadzić ją do oferty. Już była na tyle dopracowana albumina, tak?
Albumina jaja.
Albumina, jaja w proszku. Twardość kulki, jaja w proszku dadzą tą twardość też, sprężystość. No i białko, białko, jeszcze raz białko. Napakujemy to białkiem. Sól, sól dajemy praktycznie do, do każdej kulki. E, musi być. No, sam, sama sól wzmacnia, wzmacnia smak, e, wyciąga dokładnie.
Wyciąga też, nie?
Betaina.
Betaina. Różne są szkoły, jeśli chodzi o betainę, że się wygotowuje, że się nie wygotowuje. E, my uważamy, że się nie wygotowuje i powinna być też w każdej kulce.
Na ostro?
Na ostro. Dla pan doktor na ostro.
Red Hot, Red Hot Spice.
Red Hot Spice, czyli mieszanka papryki słodkiej, ostrej, chili i pieprzu. Pomimo że jest tam papryka słodka, to jest naprawdę ostry dodatek. Ale nie przesadzaj, bo, bo <laughs> wypali ryja. I e, muszle kruszone. E, oyster shell crushed, e, ostrygi e, fajnie jadą karpiowi po jelitach. I o to chodzi.
Dobra, no to syp ich z tego.
Imitują podobno te wszystkie, tak jak i jajka, te skorupki, tak jak i te muszle, że imitują właśnie, że on tam chrupie, nie? To
Tak, tak, tak. Też dociążają tą kulkę. Mamy pewność, że, że nie zrobimy pływaków.
jasne.
Miało być dwadzieścia kilo, wyszło dziesięć, tak?
Tak.
No.
dwadzieścia pięć miałeś?
No, no.
No w sumie możesz tu bliżej pokazać od razu. Wielka maszyna. Od razu sypiemy. Całość od razu wchodzi?
Całość. No, czy tu zrobiliśmy dziesięć kilo miksu, tu wejdzie osiemdziesiąt nawet. Ale robimy, robimy taką e, pokazową kulkę, także tyle wystarczy.
W ogóle wszystko jak się wchodzi od razu fajnie bucha, znajome zapachy wszystkich tych e, flaworów. Normalnie jak w domu, nie? Tylko w kanciapie.
<laughs> Sąsiedzi też sobie bardzo chwalą te zapachy, także <laughs> ustawiamy maszynę na wolnych obrotach. Początkowo mieszamy na wolnych, żeby się fajnie wszystkie składniki połączyły. Nie trzeba tak naprawdę mieszać tych miksów, przesiewać. Wszystko się i tak wymiesza w tym mieszalniku. Sekretny składnik, tu już nie będziemy mówić, co to jest. Dość.
<laughs> Czyli...
Prosto z Kolumbii, ale tylko tyle zdradzę.
<laughs> Ale temu tak sypie od razu mało i patrzyłeś na ręce, <laughs> żeby nie przesadził, nie?
No. Konserwant.
Mm.
Co, od razu? Od razu wsypujemy ten, dolewamy?
Od razu, od razu. Jest, tak przy okazji powiem, jest sporo przeciwników konserwantu, a niekoniecznie należy się go bać. Konserwant to jest pochodna jakaś tam alkoholi i zachowuje świeżość, zachowuje sprężystość kulki, kolor, zapach, smak, aromat. Zdecydowanie jest taka kulka lepsza niż taka wysuszona na wiór, która przypomina psią karmę i nic więcej.
No ale dobra, to przecież y, ludzie tak samo, przecież myjemy wszystko, też są konserwanty, nie?
Są konserwanty.
I to często pewnie te same nawet, albo gorsze.
I właśnie nie. W, w jedzeniu są gorsze, bo jest benzoesan sodu, sorbinian potasu, i t p, i t d, jakieś cuda tam E. To jest po prostu, to jest czysty konserwant na glikolu.
Więc tak naprawdę ten... Więc tak naprawdę to ten konserwant to tak naprawdę kwestia wyboru, bo na pewno dużo daje plusów, tak? Że możemy sobie przetrzymać, zachowuje właśnie sprężystość, świeżość tej kulki.
Tak.
Jeżeli ktoś sobie robi na świeżo, to nie musi tego używać. I tyle, co, co szkoła to ten, ale nie jest to niczym złym.
Nie musi, no słuchajcie, ja, ja jadę za tydzień na ryby, a i tak daję ten konserwant, bo ta kulka jest naprawdę, ona jest taka, sprawia wrażenie takiej tłustej, takiej e, świeżej, tak jakby się wyciągnął przed chwilą e, soczystej.
Soczystej, nie?
O, tego słowa mi brakowało.
No widzisz, <laughs> od tego tu jestem, ty będziesz mówił wszystko, ja będę po jednym słówku.
<laughs> No, dokładnie. Mm.
Co, to będziemy coś dodawali, tak?
I tak, y, aromat, połowa dawki zawsze do ciasta, połowa dawki zewnętrznie. I seafood amino, czyli mieszanka aminokwasów. E, seafood się nazywa dlatego, bo ma wszystkie te morskie składniki, czyli z ryby, ze skorupiaków, e, z czegoś tam jest.
Czy ja teraz jestem zdziwiony, nie? Bo ja zawsze jak robiłem kulki, najpierw suche, później mokre, a widzę, że...
Praktycznie każdy producent robi tak, jak ty mówisz. My robimy całkiem inaczej.
My robimy po swojemu.
Wszyscy jak słyszą, że my dajemy pierwszy właśnie suchy składnik, potem dolewamy płynny, to wszyscy są zdziwieni.
Aha.
A tak naprawdę to jest wygodne, bo dodajesz, teraz masz ciasto i potem sobie tylko dodajesz jajek po to, żeby po prostu mieć ciasto idealne, nie?
Tą konsystencję mieć, nie?
Także widzicie? Nie wszystkie, nie wszystkie szkoły, nie wszystko się robi tak samo, więc może coś każdy sobie podpatrzy, bo akurat robienie kulek jest fajną rzeczą. Ja uważam, że każdy karpiarz z czasem powinien sobie zrobić chociaż jedną porcję taką, nie?
Od tego się zaczyna w zasadzie. Ja też robiłem dla siebie kulki. Już teraz mało robię y, tych kulek, bo, y, no bo nie mam takiej potrzeby, ale, ale od tego się zaczynało. Od tych tablecików małych, potem te większe, potem jakaś pierwsza maszynka. No i tak stopniowo, stopniowo.
Ale to dobrze jest w ogóle zacząć to zrobić i przerobić też długo, nie?
Dobrze, trzeba, trzeba to poznać.
Bo ja też pół roku robiłem kulki i w sumie do Kamila nieraz pisałem, żeby dał jakoś radę i dalej nie wychodziło tak, jak chciałem, więc to jest doświadczenie, nie?
Tak. No i walimy całe jaja.
O, tu całe jaja, nie?
Robimy na całych jajkach. E, nie na jakichś zamiennikach, nie na jakichś żelach. Po prostu kulka, dobra kulka musi mieć jajko. To, to nie ma...
W końcu ma być soczysta.
Soczysta. U nas na Śląsku się mówi masno.
Masno. A, ma, masny ben, to kojarzę.
No.
<laughs>
<laughs>
Kurde, ale to wygląda, nie? Jak się wchodzi, powiem wam, że jak się wchodzi, to jest naprawdę elegancko. Nie spodziewałem się, że to jest aż tak ogromne, że jest tyle jakby tych wszystkich składników. Jest jeden magazyn, drugi magazyn, to wszystko pokażemy zaraz, nie? Zrobimy to kulkę i...
Poszły aromaty, poszły aminokwasy, czuć już zapach. Eee, mi się podoba.
O, teraz, no.
Mm, jeszcze chili miało iść. Dodamy jeszcze płynnego chili, pomimo że poszło w proszku, ale płynne chili też lepiej się rozejdzie w, w mieszance. E, robimy super ostrą kulkę.
Chyba tych ostrych przypraw się nie bać, nie?
Nie, nie. E, niektórzy robią takie kulki, że palą w język i rybom to w ogóle nie, nie przeszkadza.
No to w sumie...
Skosztować, Mateusz?
Ja nie wiem, czy się boję, a dobra.
Nie, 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 nie.
Nie? <laughs> Dobra.
Troszeczkę, troszeczkę. No.
Ogólnie samo w sobie chili te, te pikantne jakby tutaj przyprawy dużo dają, nie? Tam termogeneza i te sprawy.
Tak, dokładnie.
No, także to i natrawienie na pewno to wpływa, nie?
Natrawienie.
No, jak dobrze kulkę zje, e, dobrą kulkę karp zje, to powinien po nią wrócić, nie? Albo zawołać znajomych, <laughs> całą bandę i niech jedzą.
<laughs> Mamę i dziadka.
Tak, tak. Ale ci mówiły, że to lubią, także to już jest <laughs> pewniak.
To mamy obcykane. Szef sprawdził, jeszcze troszkę niech się pomiesza. Troszkę jajek. I jeszcze na sam koniec, jak już ciasto będzie miało tą konsystencję prawie, prawie że idealną, dodajemy troszkę oleju, najlepiej rybnego, który to ciasto wygładzi jeszcze z zewnątrz. To jest tak, jak się robi ciasto do pizzy. Olej idzie na sam koniec, żeby, żeby to było wszystko gładkie i, i spójne.
Yeah, yeah. Mad. Look, tell a man no trouble. I don't want beef, man. I just want vibes. Big man like me, no need for the telephone hype. I got too much getting online. One rule, then dead I'm on sight. Wrong move, I bet they gon' ride. No need for the telephone hype, nah. No need for the snoozing. Big whip outside, I'm cruising. Big stick inside, no losing. Better watch out for the snake and Judas is. Don't ask them who this is. I bet they know what I'm moving in. I bet I show it into a damn. How you hate and then lose again?
W trakcie jak Kamil będzie robił kulki, yy, przejdziemy się yy, po firmie, po magazynie. Coś niecoś pokażemy, ale nie wszystko, co można.
Co, co można? Lecimy.
<laughs> Lecimy. Tutaj taki ciekawy składnik, którego bardzo dużo używamy, zwłaszcza do kulek eko, czyli biszkopt. To są... E, skosztuj sobie, jakie słodziutkie.
No no, biszkopcik, a to normalny biszkopt, nie?
Prawdziwy biszkopt. Zużywamy tego naprawdę tony i niech nam nikt nie mówi, że nasze kulki są z gipsu. E, druga rzecz, którą używamy też na tony, to jest, to są zarodniki pszenne. Dodają dużo smaku do kulek, e, fajnie się komponują. Tu mamy trochę likwidów. C S L, hydrolizat z łososia, hydrolizat z tuńczyka, olej łososiowy, wątroba, ekstrakt z, z ryb oceanicznych, olej łososiowy.
No komponentów to jest masa, nie?
No dużo, dużo tych komponentów mamy. Też, <clears throat> też ściągamy e, przeróżniaste komponenty. Każdy sobie może tam komponować różne kulki, jakie sobie chce. Tu mamy część magazynową, pakujemy paczki, przygotowujemy sobie e, wysyłki, etykiety na kulki, na pelety. Tego jest tutaj, tego jest setki, setki wzorów, setki etykiet. Wszystko musi być ładnie opisane, e, ładnie e, oklejone, ale też muszą być tam istotne informacje. E, jest tego naprawdę sporo. Gotowe kulki e, spakowane dajemy sobie do pojemników, mamy wszystko usystematyzowane od czternastki, osiemnastki, dwudziestki czwórki, czasem trzydziestki. E, pakujemy w takie opakowania stojące. E, powiem nieskromnie, w miarę estetycznie to wygląda. E, Bolsena, Bolsena trzydziestka na przykład, tylko dla odważnych.
Duży kaliber.
Duży kaliber, niestety u nas w Polsce boją się takich, takich średnic.
A to nawet małe na to ryby też biorą, nie? Bo to nie jest tak powiedziane, że du- duża kulka to tylko duża ryba, mała kulka to mała ryba, nie?
Ja na Balatonie na kulkę F I pięćdziesiąt złowiłem sześciokilowego karpia, także
Czyli jest odpowiedź, nie? Można próbować sobie selekcjonować, nie?
nie każda woda.
Ale ka- każde kulki są tutaj, można testować, nie?
Tak, tutaj kulki czekają na pakowanie. To jest akurat Fatal Attraction, Banan Małż na Robin Goldzie. Widać skorupy rakowe, skorupy z jajek. E, może się zatrzymiemy na chwilę przy kulce Deadly Squid. Kiedyś była fioletowa, e, purpurowa w zasadzie, teraz jest e, naturalna, blado-brązowa.
Naturalna.
E, już kiedyś o tym wspominałem, ale może przypomnę, że nie można stosować barwników syntetycznych w zanętach. Dlatego też zrezygnowaliśmy całkowicie, dostosowaliśmy się do, do wymogów, zrezygnowaliśmy całkowicie z barwników. Tam, gdzie, gdzie jest jakiś kolor, to zwykle są to barwniki naturalne, jakieś ekstrakty Ryba tego nie potrzebuje, no to było tylko dla klienta.
Dla, dla karpiarzy, dla odróżnienia i tak dalej, nie?
Dobry, dobry ruch, moim zdaniem. Tak, tak, dobry ruch.
I to jest tylko w zanętach. Przynęty takie sztuczne, na przykład jak popki, to mogło być
Przynęty, pop-upy są uznawane za przynęty sztuczne, także mogą być nawet i złote.
złota kulka.
Złota kulka, tak. <laughs> Cały czas nad nią pracujemy, już ją prawie mamy.
Już jest blisko.
Tak, czekamy na dostawę złota, tylko jeszcze jej.
No i peletów jest cała gama, nie? Tutaj.
Pelety, tak. Pelety mamy od dwóch milimetrów do dwudziestu ośmiu. E, Mieszamy je w różnych kombinacjach.
No te to już naprawdę.
To jest dwadzieścia osiem. <clears throat> To nie są pelety jakieś tam ciastolinowe, jakieś makuchowe, to są ekstrudowane pelety z mączek rybnych. Twarde, długostabilne, czerwone, z krylem, też na barwnikach naturalnych. Mały magazynek na pop-upy, na dipy, liquidy. Coś wychodzi, coś wchodzi, cały czas jest tutaj ruch na tym magazynie. Większość, większość przerzucamy od razu na sklep, ale, ale coś, coś tutaj mamy. Korkersy, hookersy, ekstrakty, trochę bałaganu, pop-upy do spakowania, kulki Vario, zbieramy je, to co nam zostaje. Potem, potem sprzedajemy jako Varion X. Bolsena Crab. W tym roku wyszliśmy z tym pomysłem, bo zrezygnowaliśmy z kulki Monster Crab, ale miała sporo zwolenników, postanowiliśmy ją stworzyć na bazie bolseny, czyli zamieniliśmy squida na mączkę krabową i daliśmy aromat Monster Craba. Jak na razie świetnie się przyjęła, złowiła już sporo ryb. Można ją kupić tylko u nas, nie dystrybuujemy jej na sklepy, także taka ciekawostka. Idziemy dalej. Suszarnia. W przeciwieństwie do innych firm suszymy kulki na zimno. Naszym zdaniem są twardsze, nie pękają tak szybko, dochodzą sobie bardzo powoli. Przy parowaniu w piecu szybciej możemy je wysuszyć, ale przy niskich temperaturach jest to bardzo powolny proces. Leżą tu sobie parę dni przed ostatecznym dipowaniem i zalaniem. Jesteśmy w magazynie mączek, komponentów, w zasadzie magazyn tajemnic. Nie dla każdego wejście. Są tu mączki rybne, mączki skorupiakowe, ekstrakty płynne, wszystko co, co, co używamy do kulek. Jest tego sporo. Na razie tyle.
Kulki gotowe. Idą teraz do pieca parowego. Na ile minut?
szesnaście, osiemnaście.
szesnaście osiemnaście minut. Wystarczy w zupełności.
I to mała, średni-, mała średnica. Byłem zdziwiony, nie?
Mała średnica.
Że mała średnica.
Tak. Zimno się robi, będę próbował na, na małe średnice. szesnaście minut, pełna para, sto stopni i jedziemy.
O, piec już, piec już wysokich lotów. Gruby kaliber. Nie taki jak u mnie w gastro. <laughs> Większy.
Ostatnia faza produkcji kulek, yy, przedostatnia, bo potem jest suszenie. Parowanie jest gotowe. Uwaga, trochę dymu, pary,
O, ale pachnie.
czuć zapach.
O ja.
Słuchajcie, kończymy wycieczkę po Massive'ie. Pokazaliśmy tyle, ile możemy pokazać. Wszystkiego nie zdradziliśmy, a mam, na, mam nadzieję, że się Wam podobało i że będzie ok.
Dokładnie tak. No, postarałem się stworzyć taki materiał. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobał. E, także jak Wam się podoba, to zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję i co? My chyba lecimy, co?
Lecimy pracować nad nowym projektem, ale na razie tylko tyle powiemy. Będzie petarda.
Także czekajcie. Pozdro!
Cześć!